Witajcie, drogie ryby, co dla Was od pierwszego do siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dużo się dzieje na niebie i dużo się dzieje jakby w Waszym znaku. A to dlatego, że w ubiegłym tygodniu dwudziestego dziewiątego czerwca w sobotę Saturn przeszedł do retrogradacji. Wszedł w retrogradację. To jest ruch wsteczny. Pozorny, ale jednak wsteczny. Dlaczego ważne dla Was? Dlatego, że Saturn jest w Waszym znaku. drugiego lipca we wtorek dołączy do biegu wstecznego Neptun, który również jest w Waszym znaku. Będzie miało to duże znaczenie, drogie ryby. W tym dniu, we wtorek, mamy bardzo dobry, bardzo ładny układ na niebie, trygon Merkurego do Neptuna. Ehm, najpierw Merkury na początku będzie w Raku, a później przechodzi do znaku Lwa. To jest doskonały dzień na uczucia, na miłość, na poznanie nowej osoby, tak? Na podgrzanie emocji już w obecnym związku. I szóstego lipca w sobotę mamy nów Księżyca w znaku Raka, czyli znak wodny sprzyjający Wam, bardzo uczuciowy ten tydzień może być, drogie ryby. Dwie planety retrogradujące w Waszym znaku, no, mówią o tym, że dalej jakby możecie się zmagać z takimi sprawami z przeszłości, aczkolwiek uważam, że bo ten Saturn już jest długo w Waszym znaku, że sporo, sporo już w tym roku zrobiłyście, tak? Zabrałyście się za te trudne sprawy. Uważajcie, drogie rybki, na Neptuna w retro. No, on jest, on jest, no to jest wasz patron, tak? <laughs> Ale on jest, no wiecie, wy lubicie uciekać w świat marzeń, tak? I możecie za bardzo popłynąć, tak? Jakby trzeba realnie też patrzeć na świat, na ludzi, na życie, tak? Zaraz zobaczę, co pokażą karty. Pierwsza karta, umiarkowanie, czyli bardzo dobra karta, że wszystkiego będzie tyle, znaczy to jest na karta na teraźniejszości, czyli obecnie jest wszystkiego tyle, ile potrzeba, tak? No cóż, drogie rybki, na nieuniknione wyszła karta świat, czyli możecie wyjeżdżać, tak? Mamy okres y, wakacji, jest lato, piękna y, pogoda, wysokie temperatury. Oczywiście dla Was najlepszym miejscem będzie y, woda, po prostu, tak? Morze, jezioro, a nawet basen, tak? W jakimś tam, powiedzmy, kurorcie, tak?
Yy, ostrzeżenie od karty jest yy, ósemka buław, czyli troszeczkę możesz się taki czuć wycofany. Być może przez tego <laughs> retrogradującego Neptuna, rybko. Yy, Twoja wysoka intuicja, gdzieś ten Neptun będzie powodował, że, że, że możecie, możecie się tak czuć troszeczkę nieswojo. Ale pamiętajcie, że ten wtorek to jest dobry czas, dobry dzień na miłość, to jest dobry dzień też na artystyczne poczynanie. Jeżeli jesteście artystami, może napiszecie jakiś utwór, tak, piękny, albo zaistniecie gdzieś na scenie, albo chociażby na ognisku będziecie, nie wiem, z gitarą grać i śpiewać i wszystko to będzie takie bardzo miłe dla Was i dla innych, tak? Rada od kart, yy, możesz, yy, możesz znowu komuś pomagać, droga rybko. Ja bym się troszeczkę jakby, znaczy nie to, że masz nie pomagać, ale no pamiętaj o sobie, droga rybo, też, tak? Bo to jest jako ostrzeżenie, więc ktoś może chcieć od was pieniądze pożyczać też, więc yy, tak spokojnie, z, z rozwagą, tak? Yy, jeżeli to będą jakieś takie osoby mało znane, to ja bym jednak się wstrzymała, bo one wam mogą powiedzieć, że wszystko będzie dobrze, że, że oddadzą, a później się okaże, że nie oddadzą. Także wszystkiego dobrego, drogie ryby, życzę pięknej miłości, pięknych doznań na wakacjach, tak? Cudownych ludzi na waszej drodze i, i, i takich, takiego spełnienia też artystycznego. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!